Jeżeli chcesz włączyć lub wyłączyć OK Google bądź Hey Google w swoim Samsungu Galaxy S dwadzieścia pięć, to najpierw musimy wejść w ustawienia, następnie schodzimy na dół i wybieramy Google. Przechodzimy do wszystkie usługi, następnie wybieramy wyszukiwarka, asystent i voice i wybieramy asystent Google. Na górze wybieramy Voice Match i następnie możemy nacisnąć na ten suwak, aby aktywować Hey Google. Jeżeli konfigurujemy pierwszy raz tę funkcję, to musimy wybrać zgadzam się, po czym na dole jeszcze raz zgadzam się i wypowiadamy na głos cztery zdania. Hey Google, pomóż mi napisać podziękowanie. Hey Google, jaka ma być jutro pogoda? OK Google, wytłumacz, jak powstaje tęcza. OK Google, ustaw minutnik na pięć minut. I po wypowie-, wypowiedzeniu tych zdań, e, wybieramy dalej. Następnie możemy także pomóc ulepszać technologię audio, ale nie musimy się zgadzać, wybieramy nie teraz, jeżeli chcemy nie pomagać. I w zasadzie to tyle. Funkcja już jest aktywowana, możemy na głos wypowiedzieć tę komendę głosową, aby uruchamiać asystenta Google. Natomiast jeżeli chcemy wyłączyć w przyszłości tę funkcję, no to możemy nacisnąć na ten właśnie suwak znowu. Możemy także ponownie, em, skonfigurować nasz głos, na wybierając ponownie naucz rozpoznawać model Voice Match, bądź możemy całkowicie usunąć, e, z naszego telefonu ten model, bądź na dole możemy usunąć ze wszystkich urządzeń. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.